Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie Panią, Pani Kasiu. Dziękuję za kontakt. Dla Pani film dotyczący lipca. Ok, co w lipcu? Bezpośrednio dla Pani. Co będzie się dziać w Pani domu? Jeśli chodzi o sprawy sercowe, finanse. Proszę Pani, karty mi pokazują, że być może Pani powinna zrobić jakieś badania lekarskie. Nie wiem, takie ogólne czy coś, ale to może być płatnie robione. To jest pierwsza moja myśl. Natomiast też tutaj pokazuje się paśmieczy. Paśmieczy z kartą głupca, czyli takie patrzenie podgląd, spojrzenie w dal, spojrzenie w przyszłość, spojrzenie na jakieś nowości, tak? No karta głupca niesie ze sobą takie ryzyko, powiedziałabym. To jest ryzykant. Okej, ale co dla Pani? Powiedziałabym, że emocjonalnie będzie Pani się jakby wzmacniać. Tak bym to powiedziała. Z takiego rozedrgania, nie wiem, może chwilami nawet płaczu, czy takiej trzęsiawki, bo taka jest królowa kielichów, tak? Ona jest taka rozedrgana, płacząca. Przechodzi Pani do energii królowej denarów, czyli bardzo stabilnej. Dobrze się czuję, jestem stabilna, wiem co robię, mam cel, dążę do niego, jestem stabilna finansowo też. Także tutaj też takie jakby może i zmartwienia Pani, dla Pani o Pani finanse, tak?
Jak one się będą układać i coś, o co się Pani martwi, to karty pokazują, że tutaj idzie do Pani poprawa. Zresztą, proszę Pani, tutaj jeśli chodzi o finanse, mamy kartę Maga, Króla Buław i kartę Mocy. Więc tak, jeżeli by w pracy chciał Panią ktoś do czegoś przymusić, żeby Pani koniecznie robiła coś, to się tej osobie to nie uda. Natomiast jest karta Maga. Mag to jest osoba, która bierze udział w tworzeniu. Więc niewykluczone, że albo Pani zrobi zmiany w pracy tutaj sobie, albo weźmie udział w tworzeniu w tej pracy czegoś nowego. Ku temu bardzo moje myśli zmierzają. Jeżeli zaś miałaby Pani, nie wiem, jakieś myśli, czy może awansuje Pani, to tu mam wątpliwości. Ten awans, no albo trzeba będzie jeszcze poczekać, ale to jeszcze tak jakby nie teraz, tak? Więc tutaj praca. Jeśli chodzi o Pani dom, powiedziałabym, że mniej zmartwień o jakiś związek, ewentualnie jakieś partnerstwo. Mamy kartę śmierci, czyli coś się będzie zmieniać, coś umrze i narodzi się coś nowego. Ale ta transformacja domowa, myślę, że wyjdzie dla Pani na tyle na korzyść, że przestanie się Pani tak przejmować. Może to jest właśnie to przejście z tej energii rozedrganej królowej kielichów, takiej płaczącej, roztrzęsionej, przepraszam, no ale no taka ta królowa kielichów jest, właśnie do takiej stabilizacji. Natomiast finanse. Finanse. Nie, tu były finanse. Co dla domu, co w uczuciach. Tutaj są uczucia. No w uczuciach jest bardzo denarowo, czyli jakoś te karty nie za bardzo mówią o uczuciach, a jeżeli w ogóle, to w tym odniesieniu, że jeżeli chodzi o sprawy uczuć, to będą one warunkowane stroną finansową Pani życia. A co tutaj jeszcze? Niesprawiedliwe jest tutaj potraktowanie, jeśli chodzi o sprawy majątkowe. Dlatego mówię, to są dziwne karty uczuciowe, a tak naprawdę one mówią o finansach. W uczuciach w trójce denarów pracuje się nad czymś. Skupia się człowiek na jakimś celu, ale generalnie powiedziałabym, że jeśli uczucia i karty denarów, to mówią te karty o zaangażowaniu w pracę. Mniej o jakimś partnerstwie, a bardziej o tym, że tworzy Pani uczuciowo, jest Pani zaangażowana emocjonalnie w Pani pracę.
No bo jeżeli tu chodzi o związek, no to wie Pani, tu są tak, sprawy majątkowe, administracyjne, jakieś prawne, niesprawiedliwe potraktowanie, tu proszę uważać na ewentualne straty finansowe i proszę się skupić, czyli niczego w ciemno nie podpisywać, nie zgadzać się, tylko jeżeli coś takiego tutaj właśnie finansowego, to tutaj powinna Pani jakby wszystko dokładnie przeanalizować, ewentualnie skonsultować, bo często osoby zakochane, czy takie właśnie, nie wiem, poddane presji emocjonalnej, robią różne błędy ze względów właśnie uczuciowych, a Pani jest w takim stanie rozedrganej królowej kielichów, która może po prostu coś zrobić typu dobra, ja już mam tego dosyć, nie wiem, weź sobie co chcesz, dobra, to ja Ci to dam. Takie, wie Pani, na złość mamie odmrożę sobie uszy, prawda? Więc tutaj proszę uważać. No to tak, tu mi się to kojarzy ten lipiec jeszcze. Rozrzucę tutaj Pani ten krzyż celtycki. Jakie wyzwanie na lipiec dla Pani, Pani Kasiu. Dziewiątka buław. Czas trudnych decyzji. Dopięcia czegoś na ostatni guzik. I trzeba się będzie tym zająć, nie da się wymigać. Podstawa. Królowa denarów, okej, dobra. To też może być, wie Pani, jakaś taka osoba, która Panią mocno wspiera, bo to jest coś, na czym się Pani opiera. Królowa denarów, stabilizacja finansowa, ewentualnie osoba, która Pani pomaga. Do czego Pani dąży? Czwórka mieczy, odpoczynek jest Pani potrzebny, niezbędny. Może być to też taki, wie Pani, albo sanatorium, ewentualnie na przykład, tak jak Pani powiedziałam, że jakieś badania trzeba zrobić, to można by to wykonać. Uwaga na zbyt duże wydatki. Karta Rydwan. To Pani szybkie działanie. Nie wie Pani, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo. I tu trzeba, no, mimo że jest to trudne, ale dobrze byłoby postawić kropkę nad i i zdecydować. Otoczenie względem Pani. Niestabilność emocjonalna otoczenia Pani. Brak chęci porozumienia, brak chęci kompromisu. Jeśli chodzi o wyjazd, to może Pani planować, ale coś Pani w tym wyjeździe lipcowym może przeszkodzić. I rada dla Pani. Tak jest. Wybierz ścieżkę, zdecyduj się, nie ciągaj dwóch srok za ogon, bo dalej się tak nie da. A jeżeli Pani nie chce decydować, to proszę po prostu chociaż jakoś sobie tutaj na króciutko odpocząć, czy nawet w domu posiedzieć i czy ma Pani może działkę, czy coś, to krótko mówiąc jakiś relaks sobie zafundować, bo z jakimiś dalszymi wyjazdami to albo się Pani boi gdzieś pojechać na przykład, bo to jest Pani chce, ale Pani się boi, tak? Ósemka. Chciałaby Pani do przodu, ale się Pani boi i Pani się cofa. No jednocześnie tu są jakieś dwie szanse, o których Pani może sobie tutaj jakby zdawać sprawę, że one istnieją i żeby któraś z nich wypaliła, to wie Pani, no dobrze byłoby, żeby się skupić, mimo że nie do końca by się Pani czuła komfortowo, podejmując wiążące decyzje, to po prostu to trzeba zrobić. To jest wyzwanie dla Pani na ten miesiąc. Zrobienie czegoś, co niekoniecznie Pani pasuje, na co ma Pani ochotę, ale to zrobić trzeba. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.